Siemano, widzę w dzisiejszym odcinku jestem ja z moim bratem Januszem oraz y, kolegą, więc widzę, zostawcie subika, łapeczkę w górę. No i lecimy dzisiaj z chowanym, widzę coś oryginalnego, widzę, bo jak komuś wyglądam, xd widzę, więc y, wbijajcie na Twitcha Razika, y, kanał Razika, na Twitcha Matrixa, na Maxa, na T V, y, YouTube, y, YouTube Tiam, więc zapraszam. No i co widzę, dzisiaj po prostu chowany, no i co widzowie, zapraszam was do oglądania. Pierwszą rundę ja szukam, potem szuka osoba, która yy, jako pierwsza została znaleziona i potem jeszcze ta trzecia, więc widzę, sobie łapeczki w górę muszą być, bo no widzę, co, no coś nowego chowany, więc yy, zapraszam już, więc widzę, za dziesięć sekund już yy, mogę ich już terroryzować. Dobra, już mówię, dobra. Szukam! Więc dobra, yy, widzowie, widzowie, szukamy Janusza oraz yy, Głupka. Dobra, więc yy, zaczynamy. Yy, łazienka. Pyk, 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 nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, yy, widzę, yy, łazienka niestety nie znaleziona. Może ten pokój, a mój pokój, moje studio, widzę, za niedługo będzie odcineczek z studia, więc nie widzę, nie mówię wam, ale chyba tu też nikogo nie ma. Kurczaki pieprzone. Ym, no nie ma, tu serio. Więc e, widzę, no kurde, dzisiaj oni mówili coś o dole i oni, no to jest mojego brata Bajzel, widzowie, a nie pokój, więc nie będę pokazywała wam tego pokoju, bo tam chyba nikogo nie ma. Yy, dobra, więc... Mm, lecimy, widzowie, ten, jak Piknik T V w sumie wyglądam, widzę, nie wiem, taki youtuber, który tam się, dobra, yy, sypialnia. Yy, mam, widzę, oczywiście, jakby coś, ja mam na to tylko trzy minuty, czyli jeszcze dwie minuty mi zostały, widzowie. Yy, cyk. Nie ma. Ja sobie jednak wejdziemy do łóżka rodziców iks de. Dobra. Yy. Garderoba, tu będzie widzę moja kryjówka, bo mam tutaj zajebistą kryjówkę i w niej nikogo też nie ma. Więc widzę szybko, bo już zostało półtorej minuty tylko, więc na górze ich nie ma, więc widzę yy, czas iść yy, na dół. Więc widzę, została mi minuta na znalezienie ich. Yy, ci mogą być nawet na dworze, widzowie, więc yy, no, yy, dobra, po prostu lecimy. Yy, gdzie oni są? Super, że mi została minuta. Sisz, witam. Nie ma. Dobra. Gdzie ci mogą... O, chyba wiem.
Dobra. Eee, widzowie, mam problemy. Neymana. Gdzie ci mogli wejść? Zostało mi trzydzieści sekund. Gdzie te chłopy poszły? Do, do łazienki? O, Maciuś! Widzę, nie muszę robić dwudziestu pompek. O, kolejna osoba, więc widzę, nie muszę robić dwudziestu pompek.
Mogę się przywitać?
Yy, no to jest Janusz, mój brat. I tam jest chłop.
Siemo.
No, więc e, teraz kto szuka? Maciu, e, e, ten.
Ja tylko ściągnę maskę.
Nie, nie, nie. No. Po prostu teraz, czyli szukasz tutaj.
I założę maskę.
Idź na dwór szukać, dobra? Widzę, więc e, jak ten, jak nas znajdzie, jak nie znajdzie ktoś, to ktoś robi dwadzieścia pompek, więc widzę, e, lecimy. Dobra, więc Maciek, więc... Dobra, więc Maciek, widzowie, Maciek słuchać, więc widzę, lecimy do kryjówki. Maciek, zaczynasz liczyć? O nie, pokazałem twarz. Ale dobra. Maciek, zacznij liczyć. Dobra, więc co widzowie, no. Dobra, widzę, więc w tej rundzie jest wyłączone, uwaga, co? Dół. Więc widzę, to jest bardzo problematyczne. Więc yy, mam pytanie do Maćka. Yy, kiedy Maciek zacznij liczyć. Janusz.
Do ilu?
Yy, do trzydziestu. Ej, chłopie, Spider, coś tam. Chodź tu. Dobra, więc Maciek, liczysz na dole, a my z tym, nie chcę mówić imienia, yy, widzowie, yy, się chowamy, no i potem on będzie, bo każdy dzisiaj, widzę, szuka. Yy, więc no już nie przedłużam, no i lecimy, widzowie, do chowanego. No to może być, widzę, bardzo stresujące, ale no oby się udało. I teraz ja mam bardzo kryjówkę fajną, muszę mu pokazać ją. Yy, więc yy, lecimy yy, do kryjówki. Gramy tylko u góry, więc chodź, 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 byczku. Chodź, chodź, chodź. Byku, chodź. Chodź, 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 chodź. Nie, jeszcze raz, e. Liczysz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, no. A nie. Ej, idź tam, idź tam, idź tam. Dobra, widzę. Ja mam kryjówkę mistrza. Widzę, ja wiem, że nic nie widać teraz. Bo jestem w ciemnym miejscu. A jak sobie zapalę światło i wejdę tutaj. Ty?
Widzowie. Um, idzie tu.
No powiedz, gdzie jesteś. Siemo!
Kurde, widzę. E, nie udało mi się. Znalazł mi ten Janusz. Proszę.
Będzie mi.
E, I teraz Jan... Ten głupek zaczął nam jeździć. Wyłącz go. No, więc le, lecisz tego gościa. Więc ja...
A mogę się pokazać?
Nie. Więc następną rundę będzie na pewno ten chłop liczył. Nie podam imienia, dlatego, bo już oni. Hop. Wygrał, serio. Bo siedział w pokoju sobie.
Ej, chcesz kostkę Rubika prawdziwą? Jesteś zmęczony.
Dobra, to dawaj ty szukaj teraz, dobra? Możesz poszukać?
A możemy przestać już. Jak chcą się jeszcze sunąć.
No matko, no dawajcie ostatnią rundę, więc widzę, ostatnia runda dla was. Yy, namawiam, więc yy, Kamil, liczysz, chodź do mnie. Maciek.
Nie,
I o matko święta, yy, do trzydziestu licz. Maciek, chodź.
nie.
Janusz.
Jestem zmęczony.
Zej. O matko święta. Zawsze tak chciałeś nagrywać, dobra. Więc za...
Ale nie o takiej kurde godzinie.
Dobra, ja lecę. Nie możemy być razem. Nara. Idziesz. Idziesz. Dobra, widzę. To ja. Wanna. Siemka, widzę, macie Olka w wannie. Witam serdecznie, widzowie na wannie. O, ja mam trzysta I Q. Zamykamy. Jest. Widzę, to się nie mówi. Let's go, widzowie. Ja pierwszy raz widzę, nagrywam telefonem, to jest też przed Włochami bardzo ważny test dla mnie. Bo będę nagrywał dla was vlogi, oczywiście częściowe, part jeden rano, part dwa. Będzie part pięć, będzie pięć partów, dobra. Zostawcie swoje łapeczki w górę, no i została nam ostatnia runda, a może będzie bonusowa, ale muszę ich nagrywać. Dobra. Wchodzi mi, chilluje pan. Nie. Dobra. Chilluję sobie w wannie, ale nie jest to dobrze. Chłopy, ci coś próbują dostać do mnie. Nie dadzą rady. Lecę z wami. Dobra, yy... Dobra. Chillujemy.
Czekamy. Ale chyba wygrałem tą rundę, widzę, tak coś czuję, że w wannie sobie posiedzę. Idzie tu.
Kurde, bo ty mnie podeszciuka. Nie, tu jest.
X D.
Ale nie gramy tak. Tomek tu jest.
Dobra. Widzowie. Nie znaleźli się. Nie znaleźli mnie. Ale jest ostro.
Chcesz prawdziwą do
Patrz teraz. Patrz teraz, widzowie. Teraz będzie największy bait roku. Otworzą się drzwi. Let's go, widzowie. Żyję. Nie wytrzymam, widzowie. Jest trudno. Yy, nie siedzę tu zbyt długo, ale X D. Widzowie. Yy, więc yy, no. Dobra, tutaj już uciekam. Dobra! Widzę, oni nie chcą. Oni się chyba poddali, widzowie. Ale jeszcze nie wiem. Mam tak.
Rozwalić
X D, oni tu nie chodzą, te widzowie. Czyli wygrałem. Gdzie oni są, widzowie? Dobra, uciekam. Let's go. Dobra, kolejna kryjówka. Z jamnika, widzowie, znaleziona. Schowaj się. Łapki mnie szukają, widzowie. Nie wiem, czy to słychać, ale słyszę ich, widzowie. I to bardzo mocno. E, widzowie, jest bardzo trudno, ale stresująco.
Chilluję. Tutaj sobie bombę. Chyba jest Maciek. I ci mnie szukają dalej. O, chyba wchodzą teraz do łazienki tam ci. Ale dobra, e, żeby do Dobra. Idą tu po mnie. O, muszę tu wejść, widzę. I poszedł X D. Nie pokażę wam tego, to nie szuka. Myśli, oni myślą, że mnie ja szukałem. A zmieniłem kryjówkę tylko. Let's go, widzowie. Ja to wygrałem. Tylko muszę mnie znaleźć. Dobra. Czy wy się poddajecie? Czekaj. Ci widzę. Poddajecie się? Jestem mistrzem chowanego. Rozumiem tak, widzowie. Chyba się poddali, więc zostawcie sobie łapeczki w górę, bo przegrali. Jeden tylko gdzie oni są. Co? Co? Aha. Gdzie mnie wziąłeś? Ale to było do mnie wejść. Dobra, widzę, e, więc ze mną był ten e, Kamil z, no, od Na Maxa T V, e, mój brat e, Janusz, oczywiście Maciej się nazywa, więc widzę, zostawcie subika, łapeczki w górę. No i widzimy się, widzę, w następnych odcineczkach już z Fortnite'a, a potem z Włoch, więc widzę, nara.